Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku z serii Geiselsberg na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku trochę przerwy było. No niestety dwa tygodnie nie było odcinków, tak jak mówię, czasu nie miałem, bo praktyki w szkole, prawko i te inne pierdoły i no i tak trochę zaniedbałem nagrywanie. <clears throat> No ale ludziska, dużo zmian, mam siedemnaście godzin na sejfie, już osiemnaście. No nie mam jeszcze zwierząt, żniw jeszcze nie robiłem ani nic, bo było trochę problemów. Pierwsze, zbugował się sezon, nie mogłem nic zrobić i musiałem go usunąć, musiałem przesiewać pola na nowo, więc około piętnastu godzin yy, pola przesiewałem. Pól, jak widzicie, trochę mi przybyło. Przybyło mi trochę pól, znaczy, no dokładnie przybyło mi dwa pola, czy trzy. No i tak, posiałem nową uprawę, którą i dawno nie siałem, bo będzie tutaj chciał się bawić z tą uprawą trochę. Jest to topola energetyczna. Tak to właśnie wygląda, bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie dzisiaj mglisty poranek, ale na ten odcinek w sam raz, co dzisiaj robimy. No i trochę zmian. Przejdźmy może najpierw tutaj. Yy, tutaj mamy palety jakieś jeszcze z tym, z Topolo właśnie, trochę nawozu. Tutaj mamy sadzarkę, która jest jeszcze brudna po ostatnim sadzeniu, no ale ja jej myć nie zamierzam. Mam tutaj samochód yy, z nowości osobowy, znaczy taki transporter, sprinterka, mam tutaj Mercedesa, przydatny samochód na tą serię. Yy, z nowości tutaj yy, został wymieniony John Deere na John Deere'a sześć dziewięćset dwadzieścia S z turem i tak on się prezentuje. Został zakupiony, wymieniony również agregat na brodnicę. Yy, owijarka była. Został zmieniony również kombajn na kombajn Dom-, Claas Dominator sto osiem S L Maxi. No, bardzo fajny kombajnik, trochę posłuży na pewno. Yy, to to było. Yy. I kolejny nabytek jest to Claas yy, sześćset dziesięć Arion z dwiema kosiareczkami Pottingera, które dzisiaj będziemy używać. Będziemy sobie kosić tutaj za miedzą, bo tu jest, yy, nie jest łąka. Łąka moja zaczyna się dopiero tutaj od miedzy. Mamy dwie łąki do wykoszenia, także dzisiaj będziemy sobie kosić. No i tak. Yy, miałem dla was nagrać pokaz maszyn z D L C klasy, ale pierwszego dnia miałem problem, bo nie miałem Dominatora. Dopiero po, przy pomocy Tomka Dominatora nabyłem, ładowarkę nabyłem. No i trochę pograłem. Teraz dzisiaj miałem nagrywać odcinek już wcześniej. No ale nowy był problem z, z sezonem na tej mapie, no to stwierdziłem, że nagram go dopiero teraz, jak już wszystko poogarniam. Czyli no nagrywam go teraz, no. No i dobra, rozkładamy sobie kosiarkę pierwszą, rozkładamy sobie drugą, tylko trzeba pamiętać, że tam jest miedza, no nie? I żeby tej miedzy nie wykosić.
A ona się zresztą nie skosi z tego co widzę. No i dzisiaj mgliste sianokosy, sianokosy we mgle. Mam dwie łąki, ta jest troszkę większa. I z tej sobie zrobimy belki. Yy, zrobimy sobie z tej właśnie beleczki. O i, i jeszcze, kurczę, zapomniałem zminimalizować pieniędzy yy, do pięćdziesięciu tysięcy, ponieważ no, miał, był problem mały właśnie tutaj z save'em, tak jak mówię. Ale chyba to zaraz sobie zrobię, więc zrobimy krótkie cięcie. Dobra, już jesteśmy po cięciu, zminimalizowałem te pieniążki, co miałem tutaj. No bo mówię, kurczę, musiałem pola przesiewać, a tym małym siewnikiem bym się zapierdzielił, że tak powiem. No i musiałem dodać sobie pieniędzy i, że tak powiem, wynająć największy siewnik, największy tego, no bo w ogóle nie chciały rosnąć uprawy mi, no i to nie wiem od czego to było. Czy wina sezonu, czy wina czegoś innego, czy wina jakiegoś moda. No i właśnie dzisiaj to ogarniałem i chciałem nagrywać odcinek z oprysków, a nie dało się opryskać, chwasty nie ginęły. Mówię, kurde, dobra, dodaję kasę i robię to tak należy. No ogólnie na tej mapie już mam siedemnaście, osiemnaście godzin, jak widzicie, ale mówię, na tej mapie chcę mieć jak najwięcej godzin, bo naprawdę, że tak powiem, nie znalazłem nigdy jeszcze lepszej zagranicznej mapy, na której by mi się tak grało, poza siedemnaście na Old Streams i na Lo-, i Losbergiem. Powiem wam, że jakby tu był Losberg, to bym pewnie przeniósł się z tej mapy na Losberg. No ale no niestety. A tu co, tu jakaś kolizja jest? Tak, tu jest kolizja, super. Yy, ale no niestety, w dziewiętnastym Losbergu nie ma, jest Old Streams. No ale na Old Streams wam powiem, miałem save'a, czy tam pięć godzin przegrane i powiem wam, że nie ciągnie na tej mapy, do tej mapy. A ja nie lubię grać na czymś na siłę. Jedynymi faworytami jak dla mnie w dziewiętnastym z map to jest ta mapa właśnie i Osina jak na razie. Bo na, na razie jak najlepiej mi się gra na tych dwóch mapach, chociaż teraz na Osinę czekam na update. Didek ma wypuścić na dniach aktualizację. No dzisiaj już, dzisiaj jest już piątek, więc raczej w tym tygodniu już tej aktualizacji nie ujrzy świat, aktualizacja nie ujrzy światła dziennego. No ale, ale kto wie, no nie? <clears throat> Może coś się w to odmieni i już aktualizacja będzie. No i dzisiaj sobie wykosimy tą łąkę tutaj. I wykosimy sobie może jeszcze jedną łąkę, jak czas pozwoli na to. No na razie to tak średnio, bym powiedział. W końcu trzeba odcinek wam dodać wam z tej serii. Powiem wam, że miałem kosić to Samasem, ale Samasa sprzedałem, mówię, kupuję klasę, miałem trochę pieniędzy w zanadrzu, bo tam posprzedawałem większe łąki, bo powiem wam, żebyśmy się zakosili, no nie? A też nie chciałem od razu kupować dużych kosiarek klasowych do klasa, to kupiłem dwie pottingerki i myślę, że taki zestaw jak na razie, jak najbardziej wam przypada do gustu.
No dzisiaj mgliste sianokosy, <clears throat> ale no niestety nic nie zrobię, taka pogoda, taka aura naszła. A już niedługo żniwa, więc trzeba będzie przed żniwami ogarnąć troszkę pod krowy już. Bo po żniwach krowy już będą, nawet chyba w trakcie żniw krowy będą, tak myślę. No jeżeli gdzieś znajdę jeszcze jakąś łąkę w miarę, to w trakcie żniw zrobię jeszcze jedne sianokosy. No chyba że siano kiszonkę kupię. No może tak zrobię, że siano kiszonkę kupię. No nie powiem, że nie, bo słomy nie będę kupował, bo słomę będę miał swoją. Słomę będę miał swoją, więc to nie ma sensu kupować yy, słomy. No i będziemy pomału lecieć w krówki. No bo na tym gospie mamy yy, krowy, kury, świnie i chyba tyle. Tak, tyle, chyba tyle, bo ta gospodarka jest połączona właśnie ze świniami, to jest jedna taka, no duża, porządna gospodarka, no nie, tylko że świnie są przeniesione w inne miejsce. No tutaj obok są po prostu. I będziemy się bawić właśnie na tych, te zwierzęta. Później może gdzieś tutaj na łące postawię sobie padok dla koni. Nie wiem, jak konie będą się zachowywały tutaj w tej grze. Nie ma też owiec, nigdzie nie widzę. A owce są tam na końcu. Mm. No tak jak mówię, trochę tej mapie brakuje. Powinny być wszystkie zwierzęta w jednym jak już. No ale na Losbergu tak też nie było. Było to porozrzucane po całej mapie, pamiętam. No a ta mapa mi bardzo przypomina Losberg. Ona ma też taki swój klimat, jak miał Losberg. <clears throat> I naprawdę mi się bardzo dobrze na niej gra, tylko że ostatnio mało grałem na niej, bo większość to siałem właśnie przez te siedem na osiemnaście godzin, to później przesiewałem pola, z dwie godziny sadziłem tam to, to pole energetyczne, także wie, wiecie jak to mniej więcej chyba wygląda. No nie? Jak się coś chce robić, to trzeba mieć na to po prostu czas. Też statystyki na YouTubie są marne, no, no w ogóle u pewnej osoby na live pewna osoba powiedziała, nikomu nie będę mówił nawet, że dwa lata temu też nie oglądał, miałem słabe statystyki i w tym roku mnie nie ogląda, bo jak w tym roku mam to samo, to znaczy tego, że nie ma nic ciekawego na kanale. <clears throat> No i wiesz, wiesz, takiego dzieciaczka sobie słuchajcie, no i na pewno wyjdziecie na plus, no nie. <clears throat> Ogólnie yy, będzie dwa odcinki z sianokosów, tak myślę, albo trzy. <clears throat> Czyli... <clears throat> Kurwa, no. Nie, lub, nie lubię nagrywać z chrypą, ale jakoś chrypę mam dzisiaj, więc wybaczcie mi.
No i będzie może dwa, trzy odcinki sianokosów. No coś tak koło tego myślę, no bo w jednym odcinku się nie wyrobię wykosić pewnie wszystkie, znaczy wyrobić się może wyrobię wykosić dwie łąki, bo te już mi niedługo zostało. A jeszcze mam jedną, jedną mam tam koło tej biogazowni, takiej jakby tej małej. <clears throat> No nie, no nazwę odcinek, zachrypnięty odcinek, no kurde, no nic nie zrobię. Mam jakąś dzisiaj kurde chrypę i tego nie pokonam, no nie, w ogóle dzisiaj jakieś, nie wiem, co się w nocy odwaliło. Stał sobie mój elektryk kochany, w no, wieczorem go zalewałem, poszedłem spać, rano wstaję, jest otwarty, nie ma likwidu w środku, likwid jest porozlewany. Mówię, kurwa, co się stało, no? Gdzie jest kurwa likwid, no nie? Moja mama nic nie wie, to nie na ten temat. Mówię, kurde, ktoś musiał w nocy być i tu wylać, no ja... No patrzcie, no bo jakby by, yy, był otwarty tylko, to by likwid był, no nie? A likwidu nie było, ani na biurku, ani na tym. Było porozlewane po elektryku trochę i było otwarte. Także no coś tutaj, coś nie halo tutaj gra, no nie? Ale ogólnie na iJusta trzy nie narzekam, już go miesiąc posiadam, bardzo dobry elektryk, tylko no już trochę się spód pozdzierał od biurka, czy tam od spodni, nie wiem od czego, ale powiem wam, że S K też już po roku użytkowania, no już się zdziera, no nie? Bo S K mam już od roku iJusta. Ogólnie od roku palę elektryki, czyli, mm, czyli powiem wam, że na S K nie narzekam od roku, to się trochę pozdzierała, a na trójkę też nie narzekam. Od miesiąca mam trójkę. Miałem wcześniej smoka Vapena dwadzieścia dwa, teraz mam dwa iJusty. Ale smoka Vapena sprzedałem. Kupiłem jakoś smoka chyba w kwietniu, sprzedałem go we wrześniu. No i zostały mi dwa iJusty, bo powiem wam, że iJust to jest jednak iJust i nie ma co do zarzucenia. To jest najlepszy chyba papieros jaki jest. Ogólnie trochę, tak trochę w błąd was wprowadziłem, że elektryki palę od roku. Znaczy tak na dobre palę od roku. No bo już tam kiedyś w gimnazjum próbowałem. <clears throat> Dwa lata temu tak trochę też paliłem elektryka. Tylko że to nie był mój elektryk.
Yy, I w tamtym roku mówię, kurde, no trzeba sobie coś kupić, yy, żeby było. Nie, zwykłe szlugi nie podchodzą. Mówię, kurde, kupuję elektryka. Niby zwykle tam czasami sobie zapalę zwykłą szlugę, ale powiem wam, że e-szluga jest lepsza od zwykłej szlugi, na pewno. <clears throat> Niby to jest, niby to, niektórzy mówią, że to e, bardziej truje od zwykłych. Ja mówię, kurde, gdzie to jest bardziej truje? Badania nawet wywnioskowały, że elektryk jest zdrowszy od y, zwykłej fajki, no nie? No ale no, ja tu nie wnioskuję, tylko mówię co palę i tego. No za, po, na przykład za likwid płaci się dwadzieścia pięć złotych, z grzałką do trójki płaci się czterdzieści pięć, no nie, bo grzałka piętnaście złotych. Czyli no tak trochę dupa, no nie? Dobra, to już wykosiliśmy. Nie lubię kosić we mgle, bo nic praktycznie nie widzę. Ale może sobie miniaturkę wyskoczę zrobić przynajmniej. O, czekajcie, tak sobie, o. O, taki gaźnik na miniaturkę będzie. No i taka miniatureczka prima sort, no nie. Dobra, jedziemy. Jedziemy na drugą łąkę, mamy dopiero trzynastominutowego odcinka. Także jest dosyć dobrze. Dobra, pojedziemy sobie tędy, bo tu jest ogólnie pastwisko na tym obszarze. O Jezu, tu trzeba uważać. I, a, i sprzedałem New Hollanda i tego John Deere'a. No to już możecie się yy, zauważyć, dlaczego mam takie maszyny, a nie inne. No pod sianokos trzeba było kupić jednak coś lepszego niż sama kosiarka na tą mapę. Tu w ogóle rzepak rośnie, jedno pole rzepaków posiałem, no będziemy testować kombajn na pewno, bo rzepak się kosi wpierw przed innymi zbożami. Ale czy żniwa to chyba za dwa odcinki będą. Jakoś muszę live'a w ogóle wam zrobić z tej mapy. No ale mam, powiem wam, że poza farmingiem mam jeszcze tyle gier do, gra, do odegrania, a gram jak najwięcej tu w farminga właśnie. No i to jest mój urok, którego nie, którego nie polecam. No jak się zacznie grać w farminga, to niestety nie ma czasu na inne gry. No i no to jest prawda. No. Dobra, jedziemy sobie, czekaj, czekajcie, czy to łąka to jest chyba tutaj zaraz. Ona jest na prawo, dobra. Myślę, że ją wykosimy, bo ona nie jest większa wcale.
A, ona będzie na, na pokos, więc yy, pewnie poprzetrząsam yy, i pozgrabiam to poza odcinkiem te łąki. A w następnym odcinku pewnie pozbieramy sobie trawki, no nie? Pozbieramy trawkę albo poprzetrząsamy, albo poprasujemy sobie. Dobra, wjeżdżamy sobie na łąkę. Odpalamy kosiarkę jedną. Odpalamy kosiarkę drugą. No ta łąka jest mniejsza i dlatego chcę ją na pokos. Bo już mówię, przygotowywuję się coraz to bardziej pod krowy. Bo krowy trzeba niestety będzie zakupić. Tu trochę bagna może być, ale Claas sobie poradzi. Nie, to ogólnie ta rzeczka nie wylewa, to jest taki strumień bardziej niż rzeczka, bo nawet głęboko nie jest. Można się kąpać, wam powiem. Ale ja tam dzisiaj nie będę łaził, bo tak trochę brzydko zadeptać całą tapicerkę w klasie, nie? O, tu jest tak bardziej podmokło, ale... Bo tu jest posadzone nowe drzewka, są przez leśniczego. Chciał w ogóle na mojej łące sadzić, ale ja nie wyraziłem zgody. I powiedziałem mu, żeby posadził sobie gdzie indziej. Ale na pewno nie na mojej łące. Nie no, do, nawet dobrze idzie, wam powiem. Jeżeli dzisiaj wykosimy sobie dwie łąki tym sposobem, to będzie co mniej roboty na następny odcinek. A, od razu pytanie będzie, kiedy następny odcinek z tego, z Geiselsbergu? Nie wiem. Ciężko mi jest określić, kiedy następny odcinek z Geiselsbergu. No jutro sobota. Jutro sobota to wy dostaniecie pewnie trzynastkę i może coś tam jeszcze pod wieczór. Nie wiem, nic nie planuję takiego niby, ale znając mnie, to może coś zaplanuję nagle. I może coś właśnie pod wieczór jutro dostaniecie. A tak to nie wiem, nic takiego nie na razie nie planuję. W niedzielę pewnie, może w niedzielę dostaniecie kolejny, następny odcinek. Jak wbijecie chociaż tutaj piętnaście łapek w górę, no bo ludzie, co wy robicie? No kurde, no nie mówcie, że aż taki nudny kanał jest, że wy łapeczek nie zostawiacie, no ale no musowo zostawić, musowo teraz zostawiać łapeczki, bo, bo nie ma innego wyjścia, no kurde, no. Jeżeli nie chcecie, żebym odszedł z YouTube'a, to łapeczki w górę muszą być.
A, możliwe, że będzie chora seria z Postala na niedługo, w listopadzie, bo ja kupuję ostatni D L C z, jakie potrzebuję do farminga, czyli John Deere'a, do bawełny i te wózki całe. No i za resztę sobie kupię D L C do Postala dwójki, weekend, czyli siedem dni w tygodniu i będzie seria przez jeden tydzień, będzie cały Postal szedł od poniedziałku do yy, niedzieli aż. No, seria, seria na tydzień, no nie? No tak można powiedzieć, że to jest seria na tydzień z Postala. W ogóle jest Postal, wyszedł niedawno Postal cztery, ale on jest w becie, czyli wczesna wersja. Jeżeli wam dwójka się niedługo spodoba w listopadzie na kanale, to zrobię serię z czwórki. To ona tylko ostrzeg-, tylko ostrzegam, to jest naprawdę chora gra. To jest naprawdę chora gra. Pierwszy odcinek, nie zdziwcie się, z Postala będzie trwał aż godzinę, no nie? No tak, bo tak może trwać. No i się, nie, ale poniedziałek, wtorek to już to jest łatwy do przejścia, wam powiem, ale w Postalu, ale środa to już się zaczyna tego, jak podpalają bibliotekę, kurde. To, to już jest w ogóle, to już jest porażka. A w piątek nadchodzi Armagedon i trzeba uciekać. Ja nie mam D L C na weekend, więc yy, nie mam D L C na weekend, więc nie robiłem wcześniej serii, jak przychodziłem, a w Postala przyszedłem całego, przyszedłem chyba drugi raz właśnie już. A nie, pierwszy, pierwszy raz przyszedłem całego Postala. A jeżeli będziecie chcieli serię z inną na święta, to planuję w święta już teraz przechodzić wszystkie Wiedźminy. I teraz chcę przejść po kolei od jedynki do trójki, bo, że tak powiem, od tamtego roku Wiedźminy leżą. No i nie mam kiedy ich przejść. I może też bym z tego serię zrobił, jakbyście chcieli. Ale musicie chcieć, no nie, bo jak wy nie będziecie chcieli, to ja nie wiem. Dobra, odstawiamy sobie, pojedziemy odstawić sobie klasiora, podepniemy wstrząsarkę, myślę. No ale już nie pojedziemy wstrząsać, bo dwudziesta pierwsza minuta odcinka. Ja zaraz go dla was wyrenderuję po nagraniu i będę wysyłał go na YouTube, na YouTube, żebyście go na szesnastą mieli. No, klasior sobie poradził, klasior sobie idzie ładnie.
Ale przetrząsać będę sobie dojczarkiem, no nie? Bo nie kupowałem większej przetrząsarki, bo nawet chyba takowej nie ma w grze. Zaraz zobaczymy, czy jest takowa w grze. W ogóle plan Light mi podchwycił pomysł na serię, żebym tam wbijał do, i do Bobra czasem. No ale ja mam też jeszcze pomysł na jedną serię. Jest to właśnie Postal i jest to może jeszcze jedna seria z Farminga. Albo powrót na Lipinki, ale taki z pompą, albo seria od budowania gospo od zera i coś takiego. No ale to zobaczymy, co byście chcieli. O, w ogóle dzisiaj padać będzie. Uuu, to dupa. No to dupa. I sobie wolę przewinąć trochę czasu. Niech sobie teraz popada, to, to, to siano trochę mi namoknie, no niby, ale... No ale będzie git. O, tu jest gospodarka. Ja zawsze, kurde, ten wjazd na gospę muszę ominąć. No jak zwykle gdzieś się zaklinowałem. Dobra, wjechaliśmy sobie. I myślę tak, ludziska, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. No a tymczasem ja się będę z wami żegnał. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć, no i pa pa.